Jeden po drugim robią wszystko, żeby go zadowolić.
The Honorable Donald Trump, President of the United States of America.
Keir Starmer z Wielkiej Brytanii.
It's an invitation for a second state visit. This is really special. This has never happened before. This is unprecedented.
Friedrich Merz z Niemiec.
We owe the Americans a lot, and so with your German provenance, I think this is a very good basis for close cooperation between America and Germany.
I Giorgia Meloni z Włoch.
We support your efforts, Donald.
Good.
Thank you.
Trump rozpoczął wojnę handlową, był wyjątkowo pobłażliwy wobec Putina i zbombardował Iran. I wciąż odmawia jednoznacznego poparcia artykułu 5 NATO.
Depends on your definition.
Ale wszyscy pozostają czarujący, a nawet więcej.
Daddy has to sometimes use strong language.
You have to use strong language every once in a while.
Mark Rutte, he called you daddy.
I think he likes me. If he doesn't, I'll let you know. I'll come back and I'll hit him hard, okay?
Ewidentnie coś tu nie działa. Może więc czas przestać się podlizywać, nabrać chociaż trochę odwagi i postawić się Trumpowi. Jako Europejczycy przyzwyczailiśmy się już do oglądania naszych przywódców odbywających pielgrzymki do Białego Domu Trumpa, żeby się porządnie podlizać. Ale szczyt NATO z ostatnich kilku dni to było już coś kompletnie innego. Na przykład ta wiadomość została wysłana przez Marka Ruttego, byłego premiera Holandii, a teraz szefa NATO, do Trumpa, zanim ten w ogóle pojawił się na szczycie. I posłuchajcie tylko, jak jest sformułowane. Donald, zaprowadziłeś nas do kluczowego momentu dla Ameryki, jak i Europy. Napisał również, osiągniesz coś, czego od dekad nie osiągnął żaden inny amerykański prezydent. I gdyby jeszcze było mało, Europa zapłaci za to, jak powinna i to będzie twoje zwycięstwo. Na serio nie mogę już tego słuchać. To jest żenujące. I nasuwa się pytanie, czy to naprawdę jest konieczne? Mam wrażenie, że europejscy przywódcy obierają dokładnie złą strategię. Obecnie sposób myślenia wygląda mniej więcej tak. Co musimy zrobić, żeby utrzymać amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa? I dlatego robimy wszystko, żeby się przypodobać, bo przecież, jak głosi argument, bez USA NATO po prostu nie działa. Ale szczerze mówiąc, czy USA już się nie wycofały, albo przynajmniej poważnie nie osłabiły sojuszu? Zaledwie kilka dni temu Trump został zapytany, czy w razie ataku na państwa członkowskie NATO zamierzałby zastosować artykuł 5. Jaka była jego odpowiedź?
Depends on your definition. There's numerous definitions of Article 5. You know that, right? But I'm committed to being their friends. You know, I've become friends with many of those leaders, and I'm To helping them.
I tu właśnie leży sedno problemu. Odstraszanie w ramach NATO działa tylko wtedy, gdy jest wiarygodne. Czy USA naprawdę broniłyby Niemiec przy użyciu broni nuklearnej? Albo Estonii? W gruncie rzeczy to nie ma znaczenia, dopóki Rosja albo jakikolwiek inny przeciwnik wierzy, że tak by było. A takie wypowiedzi Trumpa stawiają nad tym ogromny znak zapytania. Więc tak, Trump nawet nie musiałby formalnie występować z NATO, żeby cały sojusz przestał działać. A mimo to większość europejskich przywódców wciąż zdeterminowanych, by utrzymać amerykańskie gwarancje, które być może już dawno zostały utracone, zgodziła się zwiększyć wydatki na obronność do 5% PKB. I wiecie co? Najprawdopodobniej najbardziej skorzystają na tym Stany Zjednoczone. Europejskie kraje i tak kupują większość tego sprzętu od amerykańskich firm zbrojeniowych osobno. Kraje NATO będą ze sobą konkurować, co jeszcze bardziej podniesie ceny i zobaczymy jeszcze więcej dublowania zdolności. Każdy będzie budować własne czołgi, własne samoloty, własne systemy obronne. Już teraz kraje Unii Europejskiej używają 12 różnych typów czołgów. To koszmar, jeżeli chodzi o interoperacyjność, logistykę i serwis. A co najgorsze, takie podejście tylko pogłębia naszą zależność od USA. Dokładnie od tego powinniśmy próbować się uniezależnić. Zamiast obsesyjnie skupiać się na tym, jak zachowywać gwarancję bezpieczeństwa od USA, powinniśmy myśleć inaczej. Jak zbudować naszą własną europejską gwarancję bezpieczeństwa. Musimy w końcu zaakceptować, że amerykańskie odstraszanie prawdopodobnie się skończyło i zacząć brać sprawy w swoje ręce. Jeśli chcemy naprawdę niezależnej europejskiej obrony, musimy zająć się pięcioma kluczowymi lukami w zdolnościach obronnych, w których dziś dominują Stany Zjednoczone. Pierwsza luka to obecność wojsk USA w Europie. Stany Zjednoczone mają rozmieszczonych około 100 tysięcy żołnierzy w różnych częściach Europy. Większość stacjonuje w Niemczech, ale znaczące kontyngenty są też we Włoszech, Wielkiej Brytanii, Polsce i Hiszpanii. Idea jest prosta. Jeśli Rosja zaatakuje, to właśnie ci żołnierze będą pierwszą linią obrony, a następnie zostaną błyskawicznie wzmocnieni, nawet o kolejne 200 tysięcy amerykańskich żołnierzy, głównie ciężkiego uzbrojenia, zaprojektowanego z myślą o walce we wschodniej Europie. To ogromna siła odstraszająca. Druga luka to amerykańskie wydatki na obronność, liczebność armii i wyposażenie. Obecnie Stany Zjednoczone odpowiadają za ponad 70% wszystkich wydatków obronnych NATO, czyli około 916 miliardów dolarów. To więcej niż wszystkie pozostałe państwa sojuszu razem wzięte. NATO dysponuje dziś około 3,4 miliona aktywnych żołnierzy. Bez 1,3 miliona z USA liczba spada do 2,1 miliona. Nadal dużo, ale nagle robi się bardzo rozdrobniona. Bez Stanów Zjednoczonych NATO traci również 40% swoich czołgów, 42% myśliwców, 26% floty morskiej, ale tu nie chodzi tylko o ilość. 300 okrętów amerykańskiej marynarki to w sumie 4,5 miliona ton wyporności. Cała flota NATO to około 5,7 miliona ton, czyli bez USA znika aż 79% morskiej siły sojuszu.
To nie jest luka. Trzecia luka to amerykańskie przywództwo. Armia Stanów Zjednoczonych działa jako jedna zintegrowana siła. Zunifikowane dowodzenie, szybkie podejmowanie decyzji, ustandaryzowana komunikacja, jeden język i to przywództwo wykracza daleko poza same siły USA. Ma ogromny wpływ na sposób działania innych armii. Jak to ujął pewien jeden wysoko postawiony oficer francuskiej armii, przewagą amerykańskiego przywództwa jest fakt, że jest tak wielkie i dobroduszne, że nikt nie może go podważać. To samo w sobie zaprowadziło pokój na podwórku. Czwarta luka to amerykańska technologia. USA dysponują najnowocześniejszymi technologiami obronnymi na świecie. Satelitami, systemem GPS, zdolnościami cybernetycznymi, systemami rozpoznania itd. Do tego prowadzą NSA i CIA i dzielą się z NATO zgromadzonymi informacjami wywiadowczymi. Około 80% danych wywiadowczych i rozpoznawczych w NATO pochodzi ze Stanów Zjednoczonych. Europa ma tu naprawdę sporo do nadrobienia. I wreszcie prawdopodobnie największa luka. Broń nuklearna. USA posiadają ponad 5000 głowic nuklearnych, które mogą być użyte w ramach tzw. triady, czyli z lądu, z okrętów podwodnych i z samolotów. Rosja ma podobną liczbę, około 5600, również z pełną triadą. To poważna siła odstraszająca. A teraz porównajmy to z Europą. Wielka Brytania i Francja łącznie mają około 515 głowic nuklearnych. Wielka Brytania całkowicie polega na amerykańskich pociskach Trident wystrzeliwanych z okrętów podwodnych. Francja ma nieco większą elastyczność, może przenosić broń jądrową drogą powietrzną, myśliwce Rafale i morską. Ale bez USA Europa nie ma nawet zbliżonego do wiarygodnego parasola nuklearnego, zdolnego odstraszyć Rosję. A więc to są kluczowe obszary, na które Europa powinna zwracać uwagę, zadając pytanie, jak zbudować naszą własną europejską gwarancję bezpieczeństwa. Oczywiście nic z tego nie da się naprawić z dnia na dzień, ale w dłuższej perspektywie byłoby to znacznie skuteczniejsze niż po prostu będą miłe. A szczerze mówiąc, najlepszą wizję przyszłości może dziś przedstawić Pedro Sánchez z Hiszpanii, który na początku tego roku powiedział: czas stworzyć europejską armię. Siły zbrojne UE złożone z żołnierzy z wszystkich 27 państw członkowskich, działające pod wspólną flagą i z tymi samymi celami. Tylko w ten sposób staniemy się prawdziwą Unią i zgwarantujemy trwały pokój w Europie. I szczerze mówiąc, uważamy, że ma rację. To byłby najskuteczniejszy sposób na rozwiązanie problemów, o których właśnie mówiliśmy. I żeby było jasne, europejska armia nie musiałaby zastępować armii narodowych. Byłaby dodatkiem, uzupełnieniem w postaci około 300 tysięcy żołnierzy, czyli dokładnie tylu, ile dziś liczy amerykański kontyngent w Europie, łącznie z siłami szybkiego wsparcia. Państwa uczestniczące finansowałyby tę armię i pozwoliłyby Unii Europejskiej na bezpośredni nabór żołnierzy ze swoich społeczeństw. Na przykład, jeśli nowy cel NATO to 5% PKB na obronność, to 1% mógłby być przeznaczony na wspólne siły UE, a pozostałe 4% na armie narodowe. Dziękujemy za dotarcie do końca filmu. Podziel się z nami swoją opinią w komentarzach. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej o tym, co się dzieje w Europie, zostaw subskrypcję albo obejrzyj film widoczny na ekranie końcowym.